Przede wszystkim na początku podziękować za zaufanie panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu. Dziękuję za całe tygodnie dyskusji o tym, jak ma w przyszłości wyglądać Biuro Bezpieczeństwa Narodowego. Państwu natomiast chciałem, czy za pośrednictwem państwa, chciałem przede wszystkim powiedzieć, że biuro kierowane przeze mnie, przez nas wspólnie z generałami, będzie przede wszystkim merytorycznym, organizacyjnym wsparciem w realizacji konstytucyjnych zadań prezydenta Rzeczpospolitej, czyli zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi i, można powiedzieć, opieki nad całym bezpieczeństwem państwa polskiego. Po drugie, chciałem podkreślić, że kierowane przez nas biuro nie będzie ani jakąś redutą kontestacji tego wszystkiego, co będzie dobrym projektem rządu, przede wszystkim ministra obrony narodowej czy ministra spraw wewnętrznych i administracji, co będzie wychodziło naprzeciw obronności państwa, naszego bezpieczeństwa, powiększania naszych zdolności obronnych. W tym wszystkim będziemy rząd polski wspierać. Chcę też podkreślić, że nie będziemy takimi mimowolnymi akuszerami tego, co przyjdzie z rządu. Będziemy chcieli być merytorycznym, również organizacyjnym wsparciem dla wypracowania optymalnych dla Polski, dla naszego bezpieczeństwa projektów. Wreszcie chciałem podkreślić, że nie ma dobrego funkcjonariusza, nie ma dobrego żołnierza, nie ma dobrego urzędnika, który by na co dzień pracował nad bezpieczeństwem, bronił polskiego bezpieczeństwa, jeśli nie będzie on miał patriotycznej, narodowej tożsamości i również te zadania, które często są jakby pomijane, a które szczególnie, tak chyba mogę powiedzieć, i panu prezydentowi, i mnie, jesteśmy historykami, pracownikami Instytutu Pamięci Narodowej na dziś, są szczególnie bliskie i chcielibyśmy, trochę trawestując słowa Wincentego Witosa, które bardzo często w czasie kampanii wyborczej pan prezydent cytował, żeby nie tylko polski uczeń wychodził Polakiem ze szkoły, ale również żeby każdy polski żołnierz, każdy polski funkcjonariusz, wierzę, że tak jest, ale musimy jeszcze tutaj wykonać, myślę, bardzo dużo pracy, Był polskim patriotą i ta tożsamość jest po prostu warunkiem do tego, żeby Polska była skutecznie broniona. Jeszcze raz dziękuję panu prezydentowi, moim zastępcom życzę wszystkiego najlepszego. Myślę, że to będzie dobry czas dla bezpieczeństwa Polski, że to będzie dobry czas również dla współpracy z każdym rządem, z każdym ministrem, który dba o bezpieczeństwo. Chciałbym, żeby to była współpraca harmonijna, właśnie nie jakaś antagonistyczna. Bez względu na to, co mnie również osobiście spotkało w ostatnim półtora roku, chciałbym podkreślić to nowe otwarcie i chęć, i wolę współpracy w dziedzinie właśnie bezpieczeństwa. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo, za przyjęcie naszego zaproszenia.